Siema widzowie, witam was na moim kanale w kolejnym odcinku z Doki Doki. Ja nie będę już przedłużał, tylko po prostu zostawcie suba oraz łapkę w górę, a ja będę zaczynał. O nie! Znowu jestem ostatnia. Nie martw się, ja też dopiero co przyszedłem. Dzisiaj też uczyłeś, uczyłaś się grać na pianinie? Ta. Ahaha. Musisz mieć w sobie wiele determinacji. Najpierw założyłaś klub, a potem zaczynasz naukę gry na pianinie? Cóż, nie nazwałabym tego determinacją. Po prostu lubię się samodoskonalić. Pamiętajcie, że ten klub nie jest, nie istniałby również bez was. I mega się cieszę, że chcecie pomóc przy festiwalu. Ach, nie mogę się doczekać festiwalu. Będzie super. He? Nie narzekałaś na niego wczoraj, Natsuki? Cóż, tak. Ale nie mówię o naszym wkładzie w festiwal, ale o całym dniu, kiedy w szkole będą organizować zabawę i wyżerkę. Nagle zabrzmiałaś jak Sayori. Monika, czy będą serwować smażoną ośmiornicę? Ośmiornicę? To całkiem dziwna rzecz do serwowania na festiwalu. Och, no weź. Chcesz powiedzieć, że nie lubisz ośmiornicy? Akurat ty? He? Nie powiedziałam, że jej nie lubię. Poza tym, o co ci chodziło, kiedy powiedziałeś, że akurat ja jej nie lubię? Ponieważ masz to w swoim imieniu. Monika. He? Wcale nie tak się wymawia moje imię. A poza tym ten żart nie będzie miał sensu w tłumaczeniu. Ach, nieważne. Skupmy się na festiwalu, okej? Hehehe. Okej, okej. I tak twoje reakcje nie są aż tak zabawne jak reakcje Yuri i Sayori. Co proszę? A gdzie się podziała Sayori? Och, tutaj jesteś. Sayori siedzi przy ławce w kącie pokoju, gapiąc się w przestrzeń. Podchodzę do niej. Hej, Sayori. Macham ręką przed jej twarzą. He? Znowu się zamyśliłaś. Ach. Ehehe, sorka. Nie przejmuj się mną. Możesz iść pogadać z resztą. Uff. Czy wszystko w porządku? Pewnie. Dlaczego miałoby nie być w porządku? Wydajesz się trochę nieobecna. Sorka za bycie wcip- wścibskim. Rany, za bardzo się martwisz. Jest okej, widzisz? Sayori pokazuje mi szeroki uśmiech.
Nie zaprzątaj sobie mną głowy. Cóż, no dobrze. Skoro tak mówisz. Martwiąc się o Sayori, spoglądam na nią jeszcze raz, wracając do reszty. Ale wszyscy skończyli już rozmawiać i wrócili do swoich codziennych zajęć. Może powinienem zapytać Monikę, czy nie zauważyła niczego niezwykłego w zachowaniu Sayori. Odkąd przygotowują razem plakaty na festiwal, muszą spędzać ze sobą dużo czasu. Podchodzę do Moniki, która przegląda jakieś papiery. Guamdj, co tam? Hej, to może zabrzmieć dziwnie, ale... Czy nie zauważyłaś ostatnio czegoś dziwnego w zachowaniu Sayori? Coś dziwnego? Co masz na myśli? Może trochę przesadzam, ale wydaje się być trochę smutna. Och, tak myślisz? Nie mogę powiedzieć, żebym coś zauważyła. Monika zerka na Sayori, która cicho przyciąg- przeciąga gumką do ścierania po ławce. Może po prostu myśli nad czymś. Ale jestem zaskoczona, że to ty mnie o to pytasz, Guamdj. Widać, że znasz ją dużo lepiej ode mnie. Tak, ale ona nigdy wcześniej taka nie była. Zawsze mi mówiła o rzeczach, którymi się przejmowała. Ale tym razem jest bardzo zamknięta w sobie. Wybacz, wiem, że to nie twój problem. Chciałem tylko spytać, czy wiesz więcej, już nie mogę przeszkadzać. Nie, nie. Dla mnie też jest to ważne. W końcu ja również jestem jej przyjaciółką. I muszę dbać o to, żeby wszyscy spędzia- spędzali miło czas w klubie. Może spróbuję z nią porozmawiać. Hę? Jesteś tego pewna? Wydawała się chcieć zostać sama. Na pewno. Może po prostu nie chciała mówić o tym z osobą, która, którą się interesuje. Osobą, którą się interesuje? Co masz na myśli? Chodzi mi o to, że to ty możesz jej krążyć po głowie, Guamdj. Ja? A skąd ci przyszło do głowy, to do głowy? Cóż, chyba nie powinnam mówić zbyt wiele, ale... Sayori mówi o tobie więcej niż o czymkolwiek innym, wiesz? Hm? Odkąd do nas dołączyłeś, stała się dużo weselsza. Zupełnie jakby zabłysło w niej nowe światło. Słucham? Nie wierzę. Sayori zawsze taka była. Zawsze była pełna energii. Nie jest wcale inaczej niż jak było przedtem. Ehehe. Jesteś taki zabawny, Guamdj. Pomyślałeś, że powód, dla którego zawsze widzisz ją jako tak wesołą osobę, tkwi w tym, że jest taka tylko przy tobie?
Ach, powiedziałam zbyt dużo. Wybacz, co ja w ogóle wygaduję? Nie chciałam dopowiadać faktów, więc zapomnij o tym, co powiedziałam. Spróbuję z nią porozmawiać, więc staraj się o tym nie myśleć. Ach, w porządku. Monika uśmiecha się szczerze. Wiem, że powiedziała, żebym się o tym nie, ma- nie przejmował, ale wiem, że nie uda mi się zapomnieć o tym, co mówiła Sayori. Monika wstaje z krzesła i idzie w stronę Sayori. Obserwuję, jak przysiada się obok niej i delikatnie zaczyna rozmowę. Ale mówi tak cicho, że nie jestem w stanie jej stąd usłyszeć. Wzdycham i siadam. Wiem, że Sayori nie chce, bym się o nią martwił i żebym bawił się z resztą, ale nie mogę tak po prostu tego zrobić, kiedy tak się zachowuje. Jak bardzo musi mi na niej zależeć, skoro tak bardzo mnie martwi ta sytuacja. Czuję się, jakbym to teraz ja zachowywał się dziwnie, ale nie mogę zrobić nic więcej niż zaczekać na Monikę. Dobra wszyscy. Po jakimś czasie Monika zwołuje wszystkich obecnych. Czas podzielić się wierszami. Zanim się zorientuję, wszystko znowu wraca do normy. Wszyscy idą po swoje wiersze, ja również. Spoglądam na Monikę i zauważam, że uśmiecha się w moją stronę. Ciekawe, czy jak poszła jej rozmowa z Sayori. Kto pierwszy powinien zobaczyć mój wiersz? I znowu lecimy prawdopodobnie po kolei, czyli z Sayori. Ten jest najlepszy ze wszystkich. Jest naprawdę, naprawdę świetny, Guamdj. Eee, dzięki. Hmm. Sayori, jesteś dzisiaj bardzo cicha. Wszystko dobrze? He? Oczywiście. Wszystko w porządku. Może po prostu jestem dzisiaj nieco zmęczona. Hehehe. Chcesz się zdrzemnąć czy coś? Nie, to by było głupie. Nie martw się o mnie, okej? Chcę tylko widzieć, jak się uśmiechasz. Cóż, no dobrze. Hej, Guamdj. Wciąż jestem trochę zaskoczona. Myślałem, że będziesz starał się pisać wiersze w stylu podobnym do Yuri. Albo nawet Natsuki. Ale ostatecznie? Ta. Chyba to właśnie tobie spodobały się najbardziej. Dlaczego? Nie chcesz zbliżyć się do reszty? Chwila. Pewnie, że chcę. Ale to wcale nie oznacza, że mam im wciąż imponować. Nadal to ciebie rozumiem najlepiej, Sayori.
Wiem, że czasami masz problemy, żeby ze mną, za mną nadążyć, a ja czasami nie mogę nadążyć za tobą, ale można powiedzieć, że nadajemy na tych samych falach. I właśnie przez to ten wiersz jest taki, a nie inny. Czasami wydajesz się jedyną ciekawą rzeczą w moim życiu. A więc prościej mi pisać, kiedy myślę o tobie. Sayori? Nie! Guamdj, nie zasługuję na to. Jesteś dla mnie zbyt miły. Dlaczego to robisz? Sayori nagle zaczęła mieć problemy z zachowaniem równego głosu. Gdybyś dobrze się bawił z resztą, a nie ze mną, byłoby dużo łatwiej. Sayori. Rozglądam się po pokoju, by upewnić się, że nikt nie usłyszał. Sayori. Nie sądziłem, że to kiedyś powiem, ale nie mam pojęcia, co teraz czujesz. Powiedz mi, jak mogę cię rozweselić. Sayori potrząsa głową. Pociąga nosem, nie przestając kiwać głową. W końcu zabiera, zbiera się w sobie i uśmiecha się do mnie. Nic mi nie jest, Guamdj. To tylko chwila słabości. Wybacz, że musiałeś to widzieć. Ha, ha, ha. Obiecuję, że już nigdy to się nie powtórzy. Po prostu się uśmiechajmy, okej? Tylko to się liczy. Idź pogadać z resztą. Pójdę dzisiaj do domu trochę wcześniej niż zwykle. Sayori. Powiedz Monice, że nie czułam się zbyt dobrze, okej? Do zobaczenia jutro. Zanim zdążę cokolwiek odpowiedzieć, Sayori wychodzi z klasy, nucąc coś pod nosem. Kto następny powinien przeczytać mój wiersz? Ten jest okej. Okej. Cóż, tak. Mniej więcej to samo dobry, tak samo dobry jak wczorajszy. Widzę, do czego zmierzasz, ale to po prostu nie jest mój styl. Myślę, że jest w porządku. Cieszę się, że faktycznie się starasz. Cóż, pewnie się staram. Dlaczego aż tak się przejmujesz moimi wierszami? Czy mam to uznać za komplement? He? Nie, skąd? Nie żebyś mnie obchodził. Po prostu ktoś z nas musi pilnować, żebyś się nie obijał. Serio? A co jeśli mnie zraziłabyś do wierszy? Cóż, i tak byś się nie zraził. Ta, pewnie ta. Pewnie nie. Całkiem fajnie tutaj z wami siedzieć, nawet jeśli ty też tu jesteś.
Uff. Łokieć Natsuki poznaje się bliżej z moim brzuchem. Och, może jednak nie miałabym nic przeciwko zrażeniu cię do wierszy. Tak tylko żartowałem. Och, wiem o tym. Nie martw się, ja również. Ha, ha, ha. Jak można nazwać to żartami? To naprawdę bolało. Cóż, może dla niej nie to było zabawne? Może właśnie o to chodzi. Czasami powinienem umieć gryźć się w język, szczególnie w pobliżu Natsuki. W każdym razie Natsuki wręcza mi swój wiersz jakby nigdy nic. Będę twoją plażą. Twój umysł jest pełen zmartwień i smutku. Ujęło ci to wspaniałości przez lata, ale dzisiaj mam dla ciebie specjalne miejsce. Plaża dla nas oboje. Brzeg rozciąga się poza zasięg twojego wzroku. Morze lśni wspaniałym blaskiem. Ograniczenia w twoim umyśle rozpływają się, zanim słońce zaświeci. Będę plażą, która zmyje twoje zmartwienia. Będę plażą, o której codziennie marzyłeś. Będę plażą, która poruszy twoje serce w sposób, o którym już dawno zapomniałeś. Zakopmy twoje zmartwienia w piasku. Kąp się w blasku i złap mnie za rękę. Zmyj swój dyskomfort słoną wodą i pozwól mi ujrzeć swój blask. Zostawmy twoje wspomnienia w śladach w piasku. Uwolnijmy twój umysł na wietrze. Przypomnijmy sobie, dlaczego jesteś taki wspaniały, kiedy nasze usta się spotkają. Będę plażą, która zmyje twoje zmartwienia. Będę plażą, o której codziennie marzyłeś. Będę plażą, która poruszy twoje serce w sposób, o którym już dawno zapomniałeś. Ale jeśli mnie do ciebie, do siebie dopuścisz, twoja własna plaża, twoja własna ucieczka, nauczysz się ponownie kochać siebie. Ta. Miałam wrażenie, że ostatnio pisałam o samych negatywnych rzeczach, więc tym razem postanowiłam napisać o czymś radosnym. Poza tym, plaże są super. Trudno byłoby napisać coś negatywnego o plażach. A więc postanowiłaś najpierw napisać o plaży, a dopiero potem wymyśleć przekaz. Ta, wiesz. To z tego powodu, co się wydarzyło wczoraj. Znaczy po tym, jak się zorientowaliśmy z Yuri, że napisałyśmy o tym samym. Zaproponowała, żebyśmy wybrały wspólny temat i zrobiły eksperyment czy coś. Uch, łatwo ją rozgryźć. Najpierw namawia nas do pisania o czymś prostym, a potem próbuje mi zaimponować czymś rozlazłym i poważnym. Nie żeby mnie to obchodziło, ale i tak napisałam tak, jak mi się podoba.
Chociaż mój wiersz też wyszedł dosyć alegorycznie. Ale nie ma nic złego w pisaniu w ten sposób od czasu do czasu. Na pewno był to dobry trening. Kto następny powinien zobaczyć mój wiersz? I, no i po kolei lecimy. Ech. Świetna robota, Guamdj. Znacząco się poprawiłeś przez ostatnie parę dni. Czyżby moje rady okazały się pomocne? Tak, oczywiście. Cieszę się. Dzielenie się wierszami w ten sposób sprawia mi to dużo więcej radości niż przypuszczałam. Muszę pamiętać, żeby podziękować Monice. Myślę, że wszyscy czuliśmy się dziwnie z początku. Ale teraz myślę, że wszyscy świetnie się bawią, dzieląc się swoimi wierszami z innymi. Trudno się nie zgodzić. Bałem się, że okaże się to zbyt trudne i nieciekawe. Ale bardzo lubię spędzać swój wolny czas z tymi wszystkimi dziewczynami z klubu. Ale muszę przyznać, że fajnie jest rozmawiać, poznawać innych ludzi oraz ich style. I myślę, że pisząc samemu, cóż, nauczyłeś się czegoś o sobie, Guamdj? He? Pamiętasz, jak mówiłam, że pisanie jest bardzo osobistą metodą poznawania swoich emocji? Ostatecznie nie jest ważne, czy piszesz dobrze, czy źle. A moja opinia jest tylko opinią. Jak zawsze uważam, że najważniejsze jest odkrywanie nowych rzeczy o sobie. To pocieszające. Zawsze się boję, że cię zawiodę w jakiś sposób. He? Dlaczego tak sądzisz? Wiesz, masz najbardziej dystyngowany styl, a twoje rady są najbardziej pomocne. Czyżby? Yuri myśli, co powiedzieć. To musi być okropne. He? Stać się kimś, czyja opinia wzbudza jak taki strach. Postrach. To bardzo niemiłe z mojej strony. Yuri? To nie jest wcale coś tak złego, jak myślisz. Chodziło mi o to, że szanuję twoją opinię. Rozumiem. Wybacz, że zawsze nadinterpretuję fakty i dochodzę do tego typu konkluzji. Po prostu jestem do tego przyzwyczajona. Do nadint... Nie umiem tego <laughs> przeczytać. Do bycia nielubianą. Yuri. E, co ja w ogóle wygaduję? Wybacz, nie chciałam o tym wspominać. Kontynuujmy. W porządku. Czy chcesz mi pokazać swój wiersz? Okej. Proszę.
I standardowo ja tego pisma w ogóle nie umiem rozczytać praktycznie. A rozczytanie tego zajęłoby mi około pięć do dziesięciu minut, więc macie tutaj, pauzujcie sobie film, jak ktoś chce przeczytać, to niech czyta czy coś. Już, no, koniec. M. Zdaję sobie sprawę, że plaża jest dosyć sztampowanym motywem, ale zrobiłam co mogłam, żeby nadać jej alegorycznego wydźwięku. A tak Natsuki już mi o tym powiedziała. Tak? Nie powiedziała nic dziwnego, prawda? Chciała tylko, żebyśmy znowu napisały o tej samej rzeczy. Zdaje się, że po to, aby móc lepiej porównać nasze style pisania albo procesy myślowe. W każdym razie to był jej pomysł. Znając ją, nie dziwię się, że wpadła na coś takiego. Prawdopodobnie chce po prostu się pochwalić. To nie jest tak, że jestem zainteresowana jej stylem pisania. Po prostu przystałam na jej propozycję. Ale wiesz, myślę, że nie ma nic złego w pisaniu o czymś prostszym od czasu do czasu. Pozwala to na odświeżenie umysłu. Dobrze, że miałem taką okazję. Trudno się nie zgodzić. Dzięki za podzielenie się wierszami. Kto następny powinien zobaczyć mój wiersz? Ja będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, zostawcie suba oraz łapkę w górę. I zapraszam do kolejnego odcinka za niedługo czy coś. Hello.